Nikola! Chłopak wymasuje i nie będzie bolało. Bawimy się dalej, gasimy światło, bawmy się dalej. Brawo dla Nikoli, że jest taka hardcore, dała radę ze wszystkim. Nie wiem, jak ty to przeżyłaś, ale no hardcore dla mnie, super.
Nie było tak źle, ale najgorszy pas był od mojego najstarszego brata. I bardzo dobrze ci tak, że ci takiego pasa walnęłam w 18 urodziny i nie żałuję tego. Ale najmocny pas był od niego. Aż musiałam się napić.
Ale słuchaj, Nikola, od dzisiaj już jesteś dorosłą dziewczyną, wkraczasz w życie już dorosłe, nastolatka poszło gdzieś, już jest okej, piona dla ciebie, jako DJ życzę ci dużo szczęścia, miłości, pomyślności, fajnego chłopaka i wszystkiego najlepszego. Udanej pracy w pracy.
Dziękuję bardzo, udanego chłopaka już mam. Oby się mnie trzymał jak najdłużej. Ale dziękuję babci i dziadkowi, że nie było tak mocno. Ale mojemu bratu nie współczuję, bo bardzo dobrze, że mu tak walęłam. Tak mówię do ciebie! Tak, halo. Jawor. Mówię do ciebie, że nie żałujesz, tak mocno ci walnęłam, bo sam mi tak mocno zrobiłeś. I nie były jednak tak mocne te pasy oprócz twojego. I ja jednak wytrzymałam, ale ten pas był okropny.
Nikola, cieszę się, że masz fajnego chłopaka, mam nadzieję, że będzie wesele, kiedyś zagram na twoim weselu, ale bawcie się. Życie jest zabawą, bawmy się.
Nie skończyliśmy, przepraszam. Dziękuję, odsłoń babcię.
Babcia!
Babciu, za to, że zgodziłaś się ze mną przyjść. No, odsuńcie się obcy ludzie, nasi przyjaciele, że to nie jest w niedzielę. No słyszę, słyszę. Mamusia, przeżyliśmy tyle lat, nie przejmuj się, to był piękny kwiat. No, nóżki w górę, rączki w boczek. Boże drogi, jaki to był roczek. Mamy wnuczkę, mała dziczka. A i spójrz, jakie mają normalne sukienczka. To są przyjaciele.
Przyjaciele!
Normalnie całusy zbiorą od...
Sukienkę!
Co ty gadasz?
Wnuczki.
Wiem, wnuczki nie. Bardzo dziękuję wam, przyjaciele, młodzi, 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 dla mojej wnuczki, za moją wnuczkę, żeście przyszli i uratowali sytuację, że ona ma te ostatnie, bo to 30 już teraz, nie?
30.
<laughs> Dzięki wodzirejowi, jak to się mówi, że poprowadził tą sytuację. No a że wnuczka będzie musiała walczyć. Nie przejmuj się, dziadek jeszcze zwalczył nie raz. Jak obiecał wodzirej, że jeszcze na ślubie. Dziękuję panu. I imię?
Wojtek, DJ Wojtek.
DJ Wojtek, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, ma super dziadków, naprawdę, super, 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 super. Babcia, dziadek, kochani, naprawdę wspaniali są. Bawimy się dalej, Nikola, mam nadzieję, że ta osiemnastka twoja będzie, jest najlepsza ze wszystkich osiemnastek, jakie były.
Matka miała syna.
Ja też dziękuję dziadkowi za tą piękną wypowiedź i babci też. I jak wam wszystkim Oliwko, nie płacz!
Ja trzeba!
Ja będę też płakać. Ale dziękuję wam wszystkim za przybycie tutaj. I nie podaruję ci tego, Jawor, bo tobie też walnęłam, ale wiem, że to było przeze mnie i prosto z serca. <laughs> Ja też będę płakać.
Ja też cię kocham.
Ja ciebie.
Ja ciebie też.
Ja też. Ja was wszystkim też kocham.
Też ją kochasz? Ty też, babcia?
I dziękuję bardzo i mam nadzieję, że impreza wam się podoba i będzie trwała tak do końca. I do rana.
Na pewno tak będzie, bawimy się dalej.
Kocham cię, babciu i dziadek!